Modlitwa to podstawa życia chrześcijanina, prawda? Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego twoje modlitwy wydają się płytkie, jakby nic się nie działo? Przed posiłkiem, przed snem, w kościele, jasne, to są dobre momenty, ale czy one naprawdę zbliżają cię do Boga? Ile razy słyszałeś historię o ludziach, którzy doświadczyli niesamowitych odpowiedzi na modlitwy? Ludzi, którzy mówili, że poczuli Boga niemal na wyciągnięcie ręki, że był obecny, bliski, a nie odległy i nieosiągalny. A ty? Czy czujesz, że tego brakuje w twoim życiu? Jeśli tak, to powód jest prosty. Twoja modlitwa jest zbyt słaba. Ale nie martw się. W tym filmie dowiesz się, jak ją wzmocnić. Oto siedem kroków, które zmienią twoją relację z Bogiem. To nie jest skomplikowane, nie musisz robić czegoś nadzwyczajnego. Chodzi o proste zmiany, które wprowadzą głębię i prawdziwą bliskość z Bogiem. Gotowy, aby poznać te kroki i zacząć odczuwać realną obecność Boga w swoim życiu? Zacznij rozmawiać z Bogiem prosto, bez ceregieli. Wiesz, nie chodzi o to, żeby znaleźć jakieś wyrafinowane, piękne słowa. Paweł w liście do Filipian mówi: wszystko przedstawiajcie Bogu w modlitwie. Wszystko. Bez wyjątku. Bóg nie postawił przed tobą żadnych barier ani ograniczeń. Nie ma rzeczy, o które nie możesz prosić. Jezus w Ewangelii Mateusza jeszcze to uprościł. Nie bablajcie jak poganie, którzy myślą, że zostaną wysłuchani przez swoją wielomówność. Nie musisz się silić na długie, intelektualne modlitwy. Bóg już zna twoje potrzeby, zanim otworzysz usta. Modlitwa to po prostu dołączenie się do tego, co Bóg już robi w twoim życiu. To nie jest magiczne zaklęcie, które musisz poprawnie wypowiedzieć. To szczera, prosta rozmowa, tak jakbyś rozmawiał z bliskim przyjacielem. Musisz ustalić konkretne godziny na modlitwę. Paweł w liście do Kolosan pisze: poświęćcie się modlitwie. To znaczy, że modlitwa powinna być priorytetem w twoim życiu. Pomyśl o tym tak, tak jak trening wymaga regularności, tak samo twoja modlitwa. Jeśli chcesz zobaczyć zmiany, musisz znaleźć czas. Może to być rano, kiedy wstajesz, w południe, kiedy masz chwilę przerwy, albo wieczorem przed snem. Ważne jest, żeby wyznaczyć te momenty i trzymać się ich. Jezus sam dawał nam przykład, modląc się o różnych porach dnia. Widzimy to w Ewangelii, a Kościół pierwotny również miał ustalone godziny modlitwy. Zrób to samo. Ustal regularne momenty, kiedy będziesz rozmawiać z Bogiem. To pomoże ci utrzymać modlitwę jako priorytet i rozwijać bliskość z Nim. Przypomnij sobie, kim jest Bóg. Czasem, kiedy się modlimy, możemy zapomnieć, że mówimy do samego Stwórcy Wszechświata. W Psalmie trzydziestym trzecim czytamy: Słowem Pana powstały niebiosa, tchnieniem ust Jego wszystkie zastępy.
To Bóg, który jednym słowem stworzył niebo i ziemię. I to właśnie do Niego kierujemy nasze modlitwy. Kiedy uświadomisz sobie Jego wielkość, twoja modlitwa automatycznie zmienia się w uwielbienie. To nie jest zwykła rozmowa. Jezus nauczył nas modlić się w sposób szczególny. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Zaczynamy od oddania Bogu czci, przypominając sobie, że jest święty, potężny i godny wszelkiego uwielbienia. Modlitwa staje się znacznie prostsza, kiedy pamiętasz, że Bóg, do którego się zwracasz, jest wszechmocnym Ojcem. A co najważniejsze, kocha cię jak swoje dziecko. Nie powstrzymuj się, kiedy rozmawiasz z Bogiem. Pamiętasz, jak Dawid w Psalmie trzydziestym pierwszym mówił otwarcie o swoim bólu i grzechu? Był brutalnie szczery. Nie próbował nic ukrywać, nie udawał, że wszystko jest w porządku. Modlitwa to dokładnie takie miejsce. Miejsce, gdzie możesz być całkowicie szczery. Jeśli jesteś zmęczony, zły, smutny, powiedz o tym Bogu. Nie ma potrzeby udawać przed Nim, że jest inaczej. W Psalmie czwartym Dawid wołał do Boga: odpowiedz mi, kiedy wołam. Bez wahania, bez lęku prosił o pomoc. I to jest klucz. Nic, co powiesz Bogu, nie zaskoczy Go. On zna twoje myśli jeszcze zanim je wypowiesz. Nie ma sensu ukrywać się za fasadą. Po prostu powiedz Mu, co leży ci na sercu. Módl się odważnie. Jezus w Ewangelii Mateusza mówi wyraźnie: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. To zaproszenie do modlitwy pełnej odwagi i wytrwałości. Nie bój się prosić Boga o konkretne rzeczy, które są dla ciebie ważne. Może to być mądrość w trudnych decyzjach, uzdrowienie kogoś bliskiego albo nowe, wartościowe przyjaźnie. Módl się o swoją rodzinę, szkołę, pracę. Bądź odważny w tym, czego oczekujesz od Boga, bo On chce, żebyś zwracał się do Niego z każdą potrzebą. Ta śmiałość nie jest czymś jednorazowym. To nie jest tak, że prosisz raz i koniec. Jezus zaprasza nas, abyśmy stale pytali, szukali i pukali do drzwi nieba. Twoja wytrwałość ma znaczenie. Bóg zawsze jest gotowy, aby odpowiedzieć, jeśli będziesz modlić się odważnie i z wiarą. Módl się za innych. W pierwszym liście do Tymoteusza Paweł zachęca nas do modlitwy wstawienniczej, czyli modlitwy za innych. To potężny dar. Możemy zwracać się do Boga w imieniu tych, którzy potrzebują Jego interwencji. Pomyśl o swoich bliskich, przyjaciołach, sąsiadach. Kto potrzebuje wsparcia?
Może ktoś przechodzi trudny czas, ktoś inny potrzebuje uzdrowienia, a jeszcze inny głosi Ewangelię i potrzebuje modlitwy o mądrość i siłę. Módl się za tych ludzi. Możesz nawet stworzyć listę osób, za które regularnie będziesz się modlić. Może to być prosta lista, którą trzymasz w Biblii lub na telefonie, aby przypominała ci, za kogo się modlić. Wstawiennictwo to wyjątkowy sposób, w jaki możemy łączyć się z Bogiem i prosić Go o działanie w życiu innych. To wielki przywilej móc stawać w modlitwie za tych, których kochamy i być świadkiem, jak Bóg odpowiada na te prośby. Bądź wytrwały. Paweł w pierwszym liście do Tesaloniczan mówi jasno: módlcie się bez ustanku. To znaczy, że nawet jeśli odpowiedzi nie przychodzą od razu, nie przestawaj się modlić. Może czujesz, że Bóg milczy, ale to nie jest powód, by się poddawać. Jezus opowiedział przypowieść o wdowie, która nieustannie prosiła niesprawiedliwego sędziego o pomoc. Choć sędzia był niechętny, jej wytrwałość zmusiła go do działania. Jeśli ten sędzia, człowiek bez serca, w końcu podjął działanie, to o ileż bardziej Bóg, który cię kocha, odpowie na twoje modlitwy. On widzi twoją wytrwałość i gotowość do trwania w modlitwie. Musisz jednak pamiętać, że Boże plany są czasem inne niż nasze. To, co wydaje się nam najlepsze, nie zawsze jest zgodne z Jego wolą. Musimy ufać, że Jego drogi są wyższe niż nasze. Bóg zawsze działa w sposób, który przynosi dobro, nawet jeśli nie rozumiemy Jego odpowiedzi od razu. Więc nie przestawaj. Bądź wytrwały w modlitwie i ufaj, że Bóg wie, co robi. Podsumowując, mamy przed sobą siedem kroków, które mogą odmienić Twoją modlitwę i pogłębić relacje z Bogiem. Zacznij rozmawiać z Nim bez wahania. Ustal konkretne godziny na modlitwę, by uczynić ją priorytetem. Przypomnij sobie, kim jest Bóg, wszechmocny Ojciec, który Cię kocha. Nie powstrzymuj się, bądź szczery w swoich modlitwach. Módl się odważnie, nie bój się prosić o to, co naprawdę potrzebujesz. Pamiętaj o innych i módl się za nich. I najważniejsze, bądź wytrwały, nie poddawaj się, nawet jeśli odpowiedzi nie przychodzą od razu. Na koniec pozwól, że opowiem Ci historię Moody'ego, jednego z największych ewangelistów dziewiętnastego wieku. Modlił się codziennie za swoich przyjaciół, za sto osób, które nie znały Boga. Dzięki jego wytrwałej modlitwie dziewięćdziesięciu sześciu z nich przyszło do wiary, a co najlepsze, pozostała czwórka nawróciła się na jego pogrzebie. Wyobraź sobie, jak potężna może być wytrwała modlitwa. Więc nie przestawaj się modlić. Jezus cię kocha i jest gotowy, by cię wysłuchać. Jeśli ten film cię zainspirował, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i podziel się swoimi doświadczeniami z modlitwą w komentarzach.